Hejka kochani, witam Was na kolejnym filmiku na moim kanale. Zaraz musimy wychodzić z domu, więc na szybko zjem jakieś śniadanie. A dobrze się składa, że wczoraj robiłam naleśniki z serem, więc na szybko sobie po prostu jednego odsmażę na maśle i problem z głowy.
Zostało mi jeszcze trochę tych naleśników, ale teraz zjem tylko jednego. Meru na razie nie ma ochoty jeść, dla niego jest za wcześnie, więc ja jem i po prostu wychodzimy z domu na szybciutko.
No i u mnie standardowo świeży chleb upieczony, jeszcze jest cieplutki, z żurawiną i ze słonecznikiem, oczywiście na zakwasie, który już dokarmiłam, będzie na kolejny chlebek. I na razie go jeszcze nie kroję, bo jest bardzo ciepły, a ze względu, że mam te naleśniki wczorajsze, więc żal po prostu mi ich nie zjeść. W przeciwnym wypadku zrobiłabym sobie kanapeczkę z tym pysznym, cieplutkim chlebkiem, ale zjem go później. Nie wiem jak Wy, ale ja bardzo lubię jeść naleśniki odgrzewane na maśle. One wtedy są takie chrupiące i to masełko nadaje takiego smaku. Ja uwielbiam. Chyba nawet bardziej lubię takie odgrzewane niż takie świeże. Chociaż takie od razu pieczone też są pyszne, ale takie odgrzewane, no nie wiem, mają taki swój urok. Tak samo kopytka. Bardzo lubię kopytka odsmażane właśnie na maśle. I ja też kopytka jem na słodko z cukrem. Czasami jeszcze dodam sobie śmietany, żeby było, wiecie, tak na bogato. No i moje śniadanie gotowe, prezentuje się naprawdę pięknie. Ja lubię, jak ten naleśnik jest dobrze podsmażony. No i do tego świeże owoce. I w ogóle myśleliśmy, że te owoce będą kwaśne, bo ostatnio kupowaliśmy maliny i borówki i były dosyć kwaskowe, ale te naprawdę nam się udały. Ja się zabieram za jedzenie, pałaszuję szybko, bo tak naprawdę za 5-10 minut musimy wyjść. Jedziemy do fryzjera z Meru, do tego samego fryzjera, u którego ja byłam ostatnio. W ogóle całą rodziną tam chodzimy, całą rodziną, tylko ja byłam. <laughs> Meru tam chodzi regularnie i moja siostra też tam chodzi regularnie i teraz moja mama chce się też zapisać. Powiem Wam, że Meru tak szybko rosną włosy, że tak naprawdę musielibyśmy jeździć do fryzjera co 2 tygodnie, żeby on miał te włosy zawsze takie obcięte. Bardzo szybko mu rosną i ma te włosy też gęste. Więc jak za długo te włosy, że tak powiem, przetrzymamy i przeciągniemy tą wizytę u fryzjera, to naprawdę robi mu się taki nieład artystyczny na głowie. Ostatnio Wam też wspominałam o dermatologu i udało mi się już dermatologa odhaczyć, zobaczyć panią doktor. I powiem Wam, że ogólnie wizyta była bardzo fajna. Pani doktor spędziła dobre 20 minut na mnie i na moje problemy. Ale jedyna rzecz, która mi się nie podobała, to ta, że w przychodni nie umawiano nas na konkretną godzinę. Tylko był przedział czasowy chyba tam od 8 do 12 i trzeba było się zjawić właśnie w tych godzinach. I wiecie, przeważnie chyba wszyscy na hura przychodzą rano, więc ja przyszłam już troszeczkę później, ale nadal było kilka osób przede mną w kolejce i wiecie, to nie o to chodzi, że nie mogę chwilę poczekać w kolejce, bo mogę, ale Łatwiej jest dla każdego z kolejki, żeby mieć bardziej zaplanowane życie i wiedzieć, na którą godzinę trzeba przyjść i po prostu przychodzisz, wchodzisz do gabinetu i wychodzisz, nie? Wiecie, o co chodzi. Wiadomo, czasami się może trochę przeciągnąć i trzeba chwilę poczekać, ale nie jest tak, że idziecie i tak naprawdę nie wiecie, ile w tej przychodni spędzicie czasu, więc to był taki jedyny minus. Dostałam rozpiskę mojej recepty i dodatkowo jeszcze dostałam skierowanie do poradni chirurgicznej. Czy pan jest wreszcie gotowy?
O, gotowe, gotowe. O matko.
Wybrałeś fryzurę?
Tak. Jestem fade zero. Trochę, trochę. Trochę? Trochę?
<laughs> Trochę.
Trochę? Serio?
Standardowo jesteśmy spóźnieni, ale jeszcze się znajdzie czas na kawusie. O, nie robiłabym tak. Zaufanie masz do tego korka naprawdę duże. Kawusia, zobaczcie, w filiżance i ta kawa będzie na wynos. Będzie ją pił w samochodzie.
Do you want kawa?
Nie, dziękuję.
Nie? Kawusha is important. In the morning, one cup of kava a day keeps not doctor, doctor ki away.
Doctor away.
What's up?
A nic, babyś.
A winter sun is really nice, no? The sun is bardzo dobra. What is sun? Sun?
Mówiłam ci już wiele razy, słońce.
Słońce. Oh yeah, you told me once. Słońce bardzo dobra, gorąco. Bardzo dobra.
No, zobaczcie, jak gorąco.
<laughs>
8 stopni jest na dworze, nie jest aż tak gorąco. Ja miałam wziąć płaszcz, ale chyba zapomniałam, nie mam w samochodzie.
Nie gorąco? It's 8 degrees. Ocean. Look, ocean. So?
No właśnie, 8!
Yeah, just ocean is gosh, ocean nie zimno.
Kolana ci zamarzną. Jakby babcia cię zobaczyła, to by...
Ocean gorąco.
Gorąco.
Tak.
Dobra.
Jeden zimno. Komentujesz. Ocean nie zimno. O, gorąco. O matko.
Jesteśmy dokładnie na czas. Dokładnie. Biegnij szybko do środka. Szybko biegnij.
Still 1 minut.
Nie jeden minut, już jest czas. Biegnij. Już jesteśmy po wizycie.
Bardzo dobra. She is the best barber in Radom.
Szczęśliwy?
Number one. Really nice. She cuts it very delikatnie.
Meru namówił mnie jeszcze na siłownię.
Ready?
No, gotowa. I tak się składa, że zabrałam też specjalnie ciuchy, bo właśnie wspominają o tej siłowni. Myślałam, że żartuję.
I never understand this, that people come to the gym and change clothes. Come from home. Dom.
No ale musiałam iść tą do fryzjera, więc musiałam się ubrać normalnie.
Nie jakietki? Nie sweterki? No blouse?
Nie.
Nie.
Mm-mm.
Oh, I look really nice, no? Bardzo dobra haircut.
No, bardzo ładnie wyglądasz.
No, she's really nice, yeah. Bardzo dobra. Jestem piękny. Jestem, kocham cię. Tak.
Why are you laughing? Why are you laughing?
Chodź szybko.
You chodź.
Bo mi się odechce, chociaż mi się nie chce dzisiaj.
O, dobra. Idzie.
Chodź, idziemy, idziemy.
No idzie, jedzie.
Nie jedzie.
Jedziemy. Nie jedzie?
Jedziemy samochodem.
A, samochody. O, zapraszam.
Idziemy with your legs.
Tak.
My już jesteśmy po treningu. O jakie lustro chyba ktoś <laughs> głową się oparł. Mirror is very dirty. I teraz szybkie zakupy. Skoczymy do Rossmanna. Ja bym chciała sobie kupić farbę do włosów, bo siwizna już wychodzi. A Meru chce... Co chcesz? Coś do jedzenia.
Co chcesz? Co chcesz?
Dobra.
Co chcesz?
Meru jest fanem kremu Nivea.
Important.
No.
And Budek, hot chicken flavor and serek. Bardzo dobre. I like it.
Nie wiemy, czy bardzo dobre, bo jeszcze nie próbowaliśmy tych, ale spróbujemy. Ostatnio próbowaliśmy to różowe.
Oh, this is new, so we don't know how this would be.
No właśnie.
Looks ostro. Let's see.
Chyba zdecyduję się na ten kolor. Bejbuś mi wybrał.
Bardzo dobre.
Bo jest ich tyle, że nigdy nie wiem jaki naprawdę. I za każdym razem biorę inny.
Because czarna, you look Indian. What's the point? <laughs> No polski, nie indyjski.
Mam w domu jeszcze te indyjskie farby do włosów, te takie malutkie saszetki. I kiedyś ich używałam, ale stwierdziłam, że jednak chcę spróbować zejść trochę z koloru i kupiliśmy właśnie jaśniejszy odcień, czekoladowy brąz. Zapewne i tak wyjdzie dużo ciemniejszy niż na opakowaniu, ale będziemy próbować, bo na pewno nie chcę rozjaśniać rozjaśniaczem, bo po prostu wypali mi wszystkie włosy i będę, tak jak ostatnio Meru mówił, łysa pała, a tego bym nie chciała. O, bardzo wodniste.
O matko, to woda.
Zawsze właśnie w samochodzie wozimy taki spray do dezynfekcji rąk.
Oh, this feels like hand sanitizer. No dobra. No dobra.
No, ostatnio mieliśmy żel. Kurde, już jest wszędzie. Pokaż chrupki, które kupiliśmy.
Są gymki, babu.
On szybko pokaż, to nie znaczy, że będziemy jeść.
Ale bardzo dobra krupki. Jest tam trufel and pepperami. No pepperami. Proper, proszę. Pepper.
Nasze ulubione trufla chyba z czarnym pieprzem, tak?
Tak.
Tak mi się wydaje. Nie zawsze je można spotkać w Dealzie, ale jak je spotkacie, to bierzcie od razu, bo są pyszne. No chyba że nie lubicie smaku truflowego, to nie.
O, no bardzo dobra.
Ale są naprawdę bardzo dobre.
Proszę. Proszę, proszę. No bardzo dobre.
Dziękuję. Próbuj.
Jestem protein. Post workout. Bardzo dobre. Nie sponsor. Try. Polski, try this one. It's really nice actually.
Już jedliśmy wcześniej. I mieli kiedyś jeszcze smak. <clears throat> Mieli jeszcze kiedyś smak ogórkowy. I też był dobry.
I am.
Nie spodziewałam się, że chipsy o smaku ogórkowym mogą być tak dobre. Truflowe. Kochani, bardzo dziękujemy za Wasze komentarze z podpowiedziami odnośnie kostki. I właśnie na tą kostkę się zdecydowaliśmy, kolor zima. Tak jak każdy sugerował, tak jak my też myśleliśmy wcześniej, właśnie wybraliśmy ten odcień. Panowie od kostki jeszcze próbowali nas zwerbować, żeby jednak wziąć arktyczny, bo ten arktyczny kolor, wiecie, jest bardziej taki wyrazisty, a my właśnie chcieliśmy, żeby był taki spokojny, taki delikatny. Dlatego ten odcień zima bardziej nam wpadł. Po prostu bardziej nam się spodobał. I Bejbusiowi też się spodobał, tak? Żeby nie było, że tylko ja wybierałam.
Tak, I mean, I like it. It's nice. No, bardzo dobre. It's elegant, delikatnie and light. So I think our house is very, it matches the house color. It's very contrast.
Tak, tak nam się wydaje, że będzie pasować po prostu do naszego domu.
Tak. To dziękuję bardzo for watching this video. I hope you kochamcie the vlog. If you kochamcie the vlog, don't forget to dobra, bardzo dobra like, dobra, bardzo dobra subscribe. Share, follow, do whatever you want. Life is about enjoyment. Oh, I went a bit deep. <laughs> Okay. No, pa.
Pa!
Poo.
Pu, pu.
<laughs> Oh, bardzo weather. Oh, look at that.
Cieplutko się zrobiło.
Żona, żona. Żona, żona. Żona, żona. Okay, pa.